Piwo chciałem wypić.
Ale że co wy robicie?
No nic. Chujemy.
Nie ma nic na Making Ofa, nawet nie mamy tego, jak Tomi
Nie ma nic?
Było coś, nie?
wypierdolił.
Ej.
Kurwa, powiem ci, że trochę...
To z Konradem co było, to nagrywałeś?
Teraz nagrywasz ich? No to nagrywaj.
Nie.
Ej.
Powiem ci, że trochę ciężko by było uwierzyć, jak to mi się wypierdala.
Nikola, to co z Konradem robiłem, to nagrywałeś?
No.
No, niech ona to nagra. No w ogóle ty jesteś jakiś zajebany w czasie dzisiaj.
Jestem kurwa chory.
Zajebany.
Ja sobie w domu poleżał, herbatki się napiję.
No zwalaj! Liptona jakiegoś.
Ej, jak cytrynę pokroję, to też można.
Czekam, aż ci się to na głowę spierdoli.
Nie zjebało.
No dzwoniłaś.
Ale ja na to czekam.
Co?
Ale ja na to czekam.
Dobra, Seba, no!
Ale weź go jeszcze tak nagrywaj, że będziesz robić tak, wiesz, tu na dół, do góry.
Jeszcze jedno ujęcie zrobimy.
Ale nie tak.
Przejść ci tam bardziej z tyłu i dopiero do przodu, tak cię nagrać?
Subaru jest chujowy.
A weź, no właśnie, weź tak, że się będziesz odwracał, będziesz coś tam do niej gadał, będziesz potem się odwrócisz i wtedy.
Nie, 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 nie. No. Tak stąd, tak on, tak?
Nie, ja pierdolę. Coś tu będziesz gadał, nie? Coś znowu się odwrócisz, a potem staniesz i tutaj już możesz wtedy.
Aha, będę tak nawijał, cały czas się cofał, tak?
No, no.
No.
To jest Ford 260.
Pierdolę w kraty jeszcze. No dobra, to możemy, zobacz jak
To masz się, ja ci zacznę machać, jak już zacznę.
Tylko weźcie z drogi, kurwa, te rzeczy, bo się wyjebie, nie?
Kurwa, spokojnie.
Piękny jest.
<laughs> To jego bluzy!
Znaczy, mam wyjebane, ale ona jest biała i kurwa
Trzymaj to, bo ja miałem kolorowe.
Ja ci
podobizna.
150 tysięcy dolarów.
zacznę machać, jak już masz się zatrzymać.
Z muzyczką. Kurwa.
Będę śpiewać ci JP! JP!
Fajny samochód?
<laughs> Zajebisty!
No, ja bym jeździł, nie?
Kurwa, czemu to nie działa?
Grosiu.
No.
No. Sprawię same blachy, znaczy same blachy, silnik i wszystko, nie?
To powiedz, żeby podjechał, albo nie podjechał, powiedz, że ten, za pół godziny na delcie nie będzie.
I 12 tysięcy.
Co to za amfetamina?
Masz kurwa na mechanika, zrób.
Daj trochę.
Za pół
Mam tatę.
No i nosem.
godziny, żeby przyjechał, bo trzeba ujęcie z tobą zrobić.
Ciągnij nosem!
Daj mi trochę.
Nosem.
Nikola.
Co?
O dobra, może być takie ujęcie. Chodzimy na górę, przy ścianie na dole ujebiemy.
O! Zajebał się! <laughs> To widzę, że to jest herba.
Nie, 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 pierw to skróż i potem lekko skróż, żeby nie pospadało i to właśnie otwiera i chcę właśnie to ujęcie jak...
Jaki to?
O właśnie takie ujęcie jak otwierasz.
Ale to nie widać, to widać, że to nie jest ten.
No to co? To jest dla beki. Fajny efekt.
Dobra, czekaj, jeszcze raz.
To to przyspieszysz.
Raz, raz, już.
O! Dwa, dawaj, 3, 2, 8, dawaj. No puszczaj.
Dawaj.
Ole, ole pięknie.
Coś ci wypadło, Adrian.
To nie moje.
Jak to nie twoje? Co ci wypadło? Gumeczki ci wypadły, dida. <laughs> Nie oszukasz nas.
Macie chusteczki czy nie?
Ciebie nie musi być.
Będę się bawić z Pawłem.
Sznurek sobie popraw od spodni.
O, ale długi. Ej, dobra, inaczej. Lepiej tak jest, czy lepiej jak nawijam taką i mi ryja widać?
Albo jej, albo...
No jak ci ryja trochę widać, bo w każdym macie zakryte bandankami, nie? No. <laughs> No nie tak blisko ryja, kurwa, Toniu.
Dobra.
Ojej.
Ej, wiatr jest chujowo. Weź to stań, któryś.
No. Weź
Weź tam stań, żeby...
No weź ktoś usiąść tam, kurwa.
kurtką mu zasłoń wiatr.
Dobrze, że się nie zaciągałem mocno.
Pierdalaj, bo ci wypierdolę buła.
No zasłaniam mu.
Ale weź się ten.
Dobra, wezmę to pierwsze, jebać ten plecak.
Maćkowi zaraz płuca pierdolą, a tobie ujęcie jest ważniejsze.
No.
Nagrywaj go.
Czekaj, mam bluzę, no to jak to? Nie, dobra, nie ma paska Armaniego, to nie ma nagrywania.
Co to się dzieje się? No tam, cześć.
No na ciebie nagrałam.
Co jest?
Co on robi?
Co on robi?
To już tam to nagrałaś?
No. Leszczyk, powiesz widzom Adriana, co ty robisz?
A jak grzeje lampę, żeby się włączyła.
No gdzie on bliżej, kurwa!
Dobra, skacz, dawaj.
No ale nie jesteś twardy, no. No nie! Nie dzwoń do mnie, człowieku!
Czekaj.
Halo? Dobra, to jedź, no.
Zajebiście, kurwa, o to mi chodziło. To już koniec, możesz skakać.
Już?
Ale nie, bo nie ma śniegu, to nie zrobi się sama.
Rozpalmy jakiś ogień, kurwa.
Dobra. Kurwa.